Cześć, jestem Łukasz i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak prawidłowo wyregulować zawory w maluchu. Dlaczego nagrywamy ten odcinek? Bo to Wy mnie o to prosiliście. Wiele osób zgłaszało, że pomimo jest wiele instrukcji zamieszczonych w internecie czy w różnych książkach, mimo wszystko nie potrafią samodzielnie prawidłowo wyregulować zaworów. Nie wiedzą, o co chodzi z tym mijaniem się zaworów, jak to ustawić, w którym momencie regulować. Dlatego ten odcinek jest specjalnie dla Was. Co nam będzie potrzebne do regulacji zaworów? Będą nam potrzebne klucze. Szóstka, jedenastka, trzynastka i coś do pokręcenia wału, może być dziewiętnastka za alternator, jeżeli nie mamy zbyt luźnego paska. Warunki, jakie musimy spełnić, to odpowiednia temperatura. Temperatura e, silnika nie powinna być niższa niż osiemnaście stopni i wyższa niż dwadzieścia pięć stopni. Dlaczego temperatura jest tak ważna? Ponieważ producent, e, projektując silnik, e, ustalił tą temperaturę do regulacji tak, by każdy później mógł regulować przy tych samych parametrach. Zbyt mocno rozgrzany silnik będzie nam powodował nierównomierne rozgrzanie elementów rozrządu i wtedy nie będziemy mogli ustawić zaworów prawidłowo. Zbyt zimny silnik to samo. Kurczliwość metali spowoduje nam, że nie będziemy mogli prawidłowo ustawić luzu zaworowego. A zatem zaczynamy pracę. Musimy zdjąć pokrywę zaworów. Oczywiście pamiętamy o temperaturze. My tutaj w warsztacie mamy około osiemnastu stopni, tak do dwudziestu, więc temperatura mniej więcej taka, jaką przewiduje producent do tej czynności. Zdejmujemy pokrywę zaworów, czyli tak, rurę od odmy, dwie nakrętki. Uważamy tutaj na te podkładki, żeby nam nie pospadały. I teraz tak, spójrzcie, tak wygląda klawiatura. Nie wszyscy widzieli. Ja wiem, że to dla niektórych może okazać się banalne, ale nie wszyscy to widzieli, a chcieliby zrobić sami. Mamy tutaj popychacze, dźwigienki zaworowe, tutaj mamy zawory, trzonki zaworowe. Wartości, jakimi będziemy operowali, to jest zero przecinek dwadzieścia milimetra dla zaworów ssących i zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra dla zaworów wydechowych. Znajdujemy taką wartość na szczelinomierzu. Ok. Chodźcie teraz bliżej. Gdzie regulujemy zawory, w którym miejscu? E, szczelinomierz umieszczamy w miejsce Między dźwigienką zaworową a trzonkiem zaworowym. Tutaj ustawiamy szczelinę. Jak ustawić silnik do regulacji? Które zawory to wydechowe, które to ssące? Spójrzcie, łatwo to stwierdzić, wydechowe są przy kolektorze wydechowym. Ssące są tutaj przy gaźniku, przy kolektorze ssącym. Akurat kolektora maluch nie posiada, ale niech będzie. Więc zewnętrzne wydechowe, wewnętrzne ssące. Zaczynamy regulację. Ja sobie obracam wałem dziewiętnastką. Akurat my belkę mamy zdjętą, bo robiliśmy przy okazji rozrząd, więc łatwo nam będzie tutaj obrócić. Chodźcie teraz bliżej, pokażę Wam, w jakiej pozycji ustawiamy zawory. O co chodzi się z tym mijaniem zaworów? Jeżeli chcemy wyregulować zawory na pierwszym cylindrze, na drugim cylindrze ustawiamy zawory do momentu, kiedy oba będą uchylone. W miejscu, w którym się mijają. Jeden się zamyka, drugi otwiera. Spójrzcie, to jest to miejsce. Widzicie? Kręcę do tyłu, kręcę do przodu. W tym miejscu mamy wał korbowy, gdzie zawory się mijają. Możemy regulować pierwszy cylinder. Wtedy zawory na pierwszym cylindrze oba mamy zamknięte. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od pomiaru luzu zaworowego. Tutaj zaczniemy sobie od zaworu wydechowego. Powinno być zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra. Spójrzcie, ten zawór jest praktycznie dobrze wyregulowany, ma troszkę za duży luz, który skorygujemy, żeby Wam pokazać, jak to się robi, ale w gruncie rzeczy mógłby zostać. Patrzcie, to jest luz zaworowy. Wkładamy szczelinomierz i regulujemy do takiego momentu, kiedy nie będziemy mieli tutaj żadnego luzu, a szczelinomierz gładko będzie nam się przesuwał. Jeżeli go ściśniemy za mocno i nie będzie nam się przesuwał, to ten luz i tak będzie trochę zbyt ciasno ustawiony. Jeżeli będziemy mieli, tak jak w tym przypadku, delikatne takie, ja czuję to pod ręką, na filmie tego pewnie nie będzie widać, ale czuję pod ręką takie delikatne stukanie, tu możemy zaobserwować, to jest za luźno. Więc zawór wydechowy trochę przeregulujemy. Ja sprawdzę ssący. O, ssący na przykład jest zbyt ciasno. Spójrzcie. Nie jestem w stanie przesunąć tym szczelinomierzem, tak jak to było przy zaworze wydechowym. Więc regulujemy oba te zawory. W A S O używano kiedyś przyrządu, on miał oznaczenie chyba A pięćdziesiąt sto siedemnaście, jak dobrze pamiętam. I ja miałem ten przyrząd, ale gdzieś mi zginął. <laughs> Do nagrywania tego materiału przygotowałem się troszkę i przejrzałem e, fachową literaturę w tym temacie.
I tam był opisany klucz sześć, że będzie potrzebny do regulacji zaworów. Nigdy go nie używałem, zawsze używałem kombinerek. Pomyślałem sobie, fajnie, może ja na to nie wpadłem, bo miałem ten klucz oryginalny z A S O też, e, więc może nie wpadłem na to, że szóstką da się tutaj kręcić. Okazuje się, że ta szóstka nie pasuje ani tu, ani tu, więc nie wiem, do czego ta szóstka, nie będziemy jej stosować. Na szóstki użyjemy kombinerek, tak jak ja to robiłem zawsze, a będą nam one potrzebne do kręcenia regulacji. Teraz tak, najlepiej przydałyby nam się trzy ręce, ale mamy tylko dwie, więc musimy sobie jakoś poradzić. Ja poluzowałem tą nakrętkę w międzyczasie, ale tak, luzujemy nakrętkę kontrującą i śrubą regulacyjną dokręcając zmniejszamy luz zaworowy, odkręcając zwiększamy. Patrzcie, ja teraz do, dokręcę zbyt mocno i co? Nie mogę ruszyć szczelinomierza. Przesuwam sobie do momentu, kiedy będę mógł go przesuwać gładko. Chodzi mi tutaj szczelinomierz gładko, a żadnego luzu w tym momencie nie mam. Dajmy z bliska. Spójrzcie, nic się tu nie rusza, szczelinomierz się przesuwa gładko. I teraz tak, trzymając śrubę regulacyjną kombinerkami, kontrujemy z powrotem nakrętkę kontrującą i zawór mamy wyregulowany. To samo robimy przy kolejnych zaworach. Trzymamy sobie śrubę, żeby nam się nie odkręciła za dużo. Luzujemy nakrętkę dwadzieścia, zero, zero dwadzieścia milimetra. Tutaj musimy poluzować, bo było za ciasno. Wkładamy. Doregulowujemy do, do momentu, kiedy szczelinomierz nam się lekko przesuwa. Jest. Luzu nie ma? Nie ma. Ok. Spójrzcie. Przesuwa się gładko. Jest doregulowane. I teraz tak. Mamy luz zaworowy, mamy luz zaworowy. To jest właśnie ta przestrzeń pomiędzy trzonkiem zaworu a dźwigienką. To jest luz zaworowy w naszym silniku. Żeby wyregulować luz zaworowy na drugim cylindrze, musimy obrócić wałem dokładnie o jeden pełny obrót.
Spójrzcie, dochodzimy do momentu, kiedy zawory nam się zaczynają mijać. Cofam do przodu. I tu jest to miejsce, kiedy oba zawory mamy delikatnie podparte. Wtedy tylne zawory na drugim cylindrze będziemy mieli luźne. Analogicznie do pierwszego cylindra mierzymy sobie zawór wydechowy. Tu jest w porządku. Nie musimy go zaczepiać. I mierzymy zawór ssący. Zawór ssący jest delikatnie luźny, więc troszeczkę go podkręcimy. Ok. Szczelinomierz nam się przesuwa. Zawór się nie rusza. Dokręcamy. Luz jest, luz jest. Zawory w naszym maluchu mamy wyregulowane. Czas to wszystko poskładać, założyć pokrywę zaworów, ale nie uciekajcie, bo to jest bardzo ważna czynność. Niewiele osób wie o tym, co może się stać, jeżeli nieprawidłowo założymy pokrywę zaworów. Uszczelka korkowa trafia na miejsce. A teraz opowiem Wam o tym myku związanym z pokrywą zaworów. Pomimo tego, że pokrywa ma tutaj takie wzmocnienia, niektórzy ludzie bardzo mocno ją dokręcają, ponieważ tutaj nie mamy żadnej blokady gwintu. Gdyby był na przykład gwint tylko dotąd, byśmy dokręcali do pewnego momentu, pokrywa by stanęła, można by było dociągać mocniej. W tym momencie, spójrzcie, zakładając pokrywę, ten gwint nam nigdzie się nie blokuje. Możemy kręcić i kręcić i kręcić. Ja tu opowiadając będę sobie składał. Uszczelki pozakładamy, fibrowe i podkładeczki. Spójrzcie. Dokręcając taką pokrywę zbyt mocno, możemy doprowadzić do dwóch rzeczy.
Przeciąć tą uszczelkę korkową, która jest na dole, ponieważ ta fałda w pokrywie może spowodować jej przecięcie. Wtedy będziemy mieli wyciek oleju. Ale to nie jest najgorsze. Dokręcając ją bardzo mocno, kręcąc i kręcąc i kręcąc, zgnieciemy tą pokrywę. Normalnie ją zmiażdżymy tak jak prasą. I możemy ją zmiażdżyć do takiego stopnia, że oprze nam się o dźwigienkę zaworową, co doprowadzi do uchylenia zaworu i na przykład odpalając silnik nie będzie nam chodził na jeden cylinder. Takie przypadki też były. Są przypadki też, że pokrywa jest równo dokręcona z dwóch stron za mocno i silnik ciężko się uruchamia bądź bardzo nierówno pracuje po regulacji zaworów czy po jakiejś tam rewizji pod pokrywą zaworów. Widziałem takie przypadki, gdzie ludzie coś tam robili, luzowali i było ok. Nawet kiedyś oglądałem filmik, jak koleś nie umiał sobie tego przetłumaczyć. Słuchajcie, zakładam pokrywę zaworów, nie mogę odpalić silnika. Zdejmuję pokrywę zaworów, silnik zapala, chodzi jak trzeba. Właśnie dlatego. Na to musimy zwrócić uwagę. Po co w ogóle regulujemy zawory? Zawory regulujemy z dwóch powodów. Pierwszy, po to, by silnik nam łatwiej odpalał. Drugi powód, po to, by nam równiej i ciszej pracował. Tyle. Co ile regulujemy zawory w maluchu? Szczerze mówiąc, nie ma jakiejś ścisłej reguły. Jeżeli mamy jakiś problem z rozruchem silnika bądź nierówną pracą, zbyt głośną pracą, wtedy do nich zaglądamy. Warto jest zajrzeć do zaworów tak naprawdę co wymianę oleju. Wtedy zapewni nam to bezawaryjną eksploatację pomiędzy wymianami. Ja dzisiaj się z Wami już żegnam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał, piszcie w komentarzach, czy tego typu filmy Wam się podobają. Dziękuję za oglądanie. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Zmykam. Na razie. Już dziś zapraszam Was na kolejne odcinki, a ja zmykam upierdalać kapora w tym gibonie. Na razie. Ja pierdolę.